Hejka, dzień dobry, witam z samego rana po jodze, bo tak właśnie zaczęłam dzień o jakiejś nieludzkiej godzinie, bo o 7. Ale teraz mam jogę 2 razy w tygodniu, bo chcemy z Magdą popracować jeszcze bardziej nad moimi zakresami ruchu, tak żeby Was jeszcze zaskoczyć, więc z samego rana była joga, teraz wracam do domu na śniadanie. Zajechałam jeszcze w drodze powrotnej do piekarni, bo dzisiaj będę testować wege burgery do nowego odcinku Uficiam na kanale. Uficiam to jest moja seria, w której przerabiam przepisy na zdrowsze. Po bułki do burgerów. Mam tutaj, znam taką we Wrocławiu cukiernię, piekarnię Magdalenka na Sępolnie, albo na Biskupinie, nigdy nie wiem, gdzie właśnie robią mega bułki do burgerów. Zobaczcie na to. I to jest świeżo wypieczona, naturalne i są po prostu przepyszne. Najlepsze bułki do burgerów, jakie kiedykolwiek jadłam, więc zamiast się bawić w jakieś swoje wypieki, to zawsze tutaj kupuję. Złotówkę kosztuje taka bułka, ona jest wielka i z Patrykiem po prostu uwielbiamy je, więc mam już zapas bułek do testów i dzisiaj będę właśnie sobie testować te wege burgery. A teraz już marzę tak o śniadaniu, <laughs> ale już zaraz będę w domu, jeszcze kilka minut i wreszcie sobie coś zjem. <laughs> Widzicie ten przycisk? To jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek, jakikolwiek człowiek wymyślił w samochodzie. Grzanie pupy. Najlepiej.
I've suffered enough to complain. I hope you'll never feel the same. But I no longer feel the pain whenever you call my name. Does it mean that I'm insane? Baby, open me your heart. I am always on the run. I am always on the run. Cry, baby, cry. Call me when the moonlight shines. Forgive me everything I've done.
No dobra, ogarnęłam pierwszą część pracy dzisiaj. W sumie głównie było siedzenie za biurkiem, załatwienie jakiejś papierologii jeszcze. Napisałam post nowy na Marta Pisze, na mój drugi blog. Ogarnęłam jakieś rzeczy i jeszcze zostało mi dzisiaj do zrobienia zamknięcie takich ostatnich organizacyjnych rzeczy związanych z pisaniem e-booka. A dokładniej mówiąc to ogarnięcie spisu treści. I oprócz tego wypróbowanie nowych przepisów do serii Uficiam i właśnie w ramach przerwy idę teraz sobie do sklepu, kupię potrzebne składniki, bo muszę przetestować, tak jak Wam mówiłam dzisiaj, będą burgery i będzie coś słodkiego, więc muszę sobie to ogarnąć, trochę poprawić ten przepis, bo nie wyszło mi ostatnim razem to tak dobrze, jak myślałam. I odebrać paczki z paczkomatu, bo przyszły moje książki, więc już nie mogę się doczekać i lecę w ramach takiej aktywnej przerwy.
Of those eyes, the best part of my
Szybka kawka, coś słodkiego i lecę dalej do pracy. Powiem Wam szczerze, że nic mi się teraz nie chce i tylko ten vlog mnie motywuje, żeby cokolwiek jeszcze zrobić. Ale pogoda jest dzisiaj okropna, jest szaro, ponuro, przed chwilą padało i myślę, że to na pewno dlatego. W każdym razie zabieram się do robienia deseru, żeby włożyć to potem do lodówki, żeby to się schłodziło, a potem od razu zrobię burgery i chyba te burgery po prostu zjemy dzisiaj też na obiad, no bo żeby to się nie zmarnowało, bo i tak będę to testować, więc już będzie gotowe. To do dzieła, lecimy. Słucham, a pan tu w jakiej sprawie? W jakiej pan tu sprawie? Powiedz, w sprawie jedzenia. W sprawie jedzenia. Daj jeść. Do tego deseru muszę zrobić biszkopt i właśnie staram się zrobić go oczywiście w zdrowszy sposób. To będzie biszkopt orkiszowy, bez cukru, na bazie ksylitolu. I zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Normalny mi wychodzi, robiłam nawet kiedyś na live'ie, ale chcę ten zrobić z kakao. I właśnie to jest ten problem. Bo zrobiłam już go wczoraj i nie wyrósł mi tak, jak chciałam. Jest po prostu twardy i płaski.
The clock won't turn around. Ooh, you turn around.
No dobra, ciasto jest już w piekarniku, więc jak się robi, to zanim zabiorę się za testowanie tych burgerów, to pokażę Wam paczki, które przyszły, bo muszę na chwilę wyjść z kuchni <laughs> i muszę też tu ogarnąć po prostu. Nie chciałam Wam na początku tego nagrywać w przedpokoju, ale wszędzie jest tak samo ciemno dzisiaj, po prostu jakiś taki ponury dzień, że równie dobrze mogę rozpakować te paczki tutaj.
Never not be. You'll never not be. You'll never not be. And
Te zakupy to tak naprawdę nic takiego dużego, tylko jakieś tam drobne rzeczy, które mi się nazbierały w ciągu ostatnich dni. Pierwsze z nich to książki. To moja pierwsza powieść Kinga i zobaczymy, jak to pójdzie. Kupiłam jakiś czas temu jego książkę o pisaniu, o tym, jak pisać, pamiętnik rzemieślnika, jakoś tak to się nazywa, w formie e-booka. No i stwierdziłam, że w sumie podoba mi się to, jak on pisze i zobaczę sobie, jak wygląda jego powieść, a że to już oglądałam w kinie i mi się podobało, ja ogólnie lubię horrory, to stwierdziłam, że od tego zacznę i zamówiłam sobie taką grubą kobyłę. A druga książka, którą kupiłam, To książka jednej z moich ulubionych autorek, nowa. Mam wszystkie jej powieści, tak naprawdę nie jestem jakąś turbofanką, ale bardzo lubię jej książki, są takie po prostu przyjemne, ciepłe. I jakoś tak zaczęłam, że tą pierwszą, drugą książkę dostałam i potem już każdą kolejną kupowałam, więc mam całą półkę, zaraz Wam zresztą chyba pokażę. I po prostu jak już zaczęłam, to stwierdziłam, ok, kupuję do kolekcji. To jedna z niewielu pisarek, które kupuję, bo większość książek kupuję po prostu już na Kindle w formie e-booków, raczej nie kupuję książek papierowych, chyba że to są książki, do których wracam, to wtedy tak, jak najbardziej, ale jeśli to są takie jednorazowe książki, czyli powieści, najczęściej, bo do nich się zazwyczaj nie wraca, no to tylko w formie e-booków. Oprócz tego przyszły do mnie dwie nowe koszulki, które zamówiłam na promocji w Limango. Pierwszy raz zamawiałam z ich sklepu i trochę długo szły, ale chyba tak tam już jest, bo chodzi o to, że one są właśnie w jakichś tam promocyjnych cenach. Zwykłe białe t-shirty, bo takie lubię najbardziej. Jeden jest taki i drugi jest taki. <laughs> No, a ten wielki rulon za mną to nowy dywan do salonu. Zaraz go rozpakuję i już Wam pokażę na miejscu. Słuchajcie, okazało się, że wypakowałam ten dywan i się okazało, że to jest jakiś mega, mega niewypał. W ogóle nie wygląda jak na zdjęciu i będę musiała go odesłać. Na razie jeszcze <laughs> przyczesnałam go ramkami w nadziei, że się wyprostuje, ale jest zbyt ciemny. W ogóle mi tu nie pasuje i wygląda zupełnie inaczej niż sobie wyobrażałam, więc będę zaraz czytać o tym, jak go zwrócić, bo na pewno go nie użyję do salonu, a jest zbyt gęsty i zbyt mi go szkoda, żeby był w przedpokoju. Ciasto wyszło, więc czas na wege burgery. Tak mi się nie chce ich robić. Ale muszę je przetestować, żeby potem móc je nagrać i umieścić w odcinku, więc zabieram się do roboty. Najpierw muszę upiec bataty, a potem zrobić kotlety i całą resztę.
Destination doesn't really matter as much as the road to get there. Gonna take a walk in the snow.
No dobra, burgery gotowe i teraz idziemy testować. Mój ma po prostu dwa kotlety z dwóch różnych stron, a Patryk ma dwa burgery. Więc idziemy jeść i zobaczymy, kto wygra te igrzyska i znajdzie się w odcinku Uficiam.
No i mam mały problem, bo Patryk woli kotlet z dyni, a ja z batatów i nie wiem, czy po prostu umieszczę w nagraniach oba, czy wybiorę swój, bo jednak ten z batatów lepiej się lepił, lepiej się formował, więc dlatego też jest lepszy do polecenia Wam jako przepis. No zobaczymy jeszcze, zobaczymy co postanowię. Zostało mi jeszcze kilka porcji, więc na pewno będziemy jeszcze testować. Ale ten burger był mega, mega syty i tak naprawdę był jak 2 albo 3 posiłki. Więc jeśli chodzi o kolację, to na pewno będzie bardzo, bardzo lekka, jeśli już. A teraz przebieram się i robię trening. Jest ostatni tydzień naszego wyzwania Fit Jesień, więc robię trening z planu wyzwaniowego. Dzisiaj będzie cardio. I zabieram się do roboty. Sznurek też ma teraz trening, trening umysłowy. To jest taki pojemnik z chrupkami, z którego on musi sobie je wygrzebać. No i to jest taki trening właśnie umysłowy dla kota, żeby trochę pomyśleć, pokminić, zmęczyć się. Trochę inaczej niż tylko ganianie za wędką. Jak widać, już się poddał. <laughs> Tak naprawdę pierwszą taką zabawkę właśnie do tego, żeby chować im przekąski, kupiliśmy właśnie dla Nitki, bo ona trochę mniej lubi biegać niż Sznurek za wędką. Sznurek jest młody, więc jest taki głupiutki. Ona jest bardziej taka, wiecie, dama, poważna. I takie zabawki świetnie zaspokajają jej potrzebę właśnie zabawy, myślenia. Ona się potem potrafi zmęczyć, a przy okazji ma natychmiastową nagrodę w postaci ulubionych serowych chrupków, które dostaje tylko i wyłącznie właśnie jak udaje się coś zrobić. Czyli albo właśnie w takich sytuacjach, albo jak bawimy się wędką i potrafi upolować coś, to wtedy też dostaje w nagrodę sobie takiego chrupka. Poczytajcie zresztą o tym, bo o tych... O, patrzcie, jaka spryciura. No brawo, super! Takie zabawki są kotu potrzebne, taka, może nie tyle te zabawki, można zrobić też takie samemu, ale po prostu takie umysłowe łamigłówki jak najbardziej są dla kota ważne. Spakowałam już wstępnie też ten dywan, to znaczy jeszcze muszę go oczywiście nadać i tak dalej, ale odsyłam go z powrotem, nie ma sensu, żebym miała w domu coś, co nie wygląda tak, jak myślałam, że będzie wyglądać i nie do końca mi się podoba, bo to też nie o to chodzi. Więc muszę poczytać o tych zwrotach, jak to u nich wygląda i zwrócę i mam nadzieję, że odzyskam kasę z powrotem. I będę szukać dywanów dalej, bo zależy mi na tym, żeby tam był jednak jakiś mały dywanik, ale to nie jest jednak to, co myślałam, że będzie pasować. To raz. A dwa... Nie wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Idę się przebierać i robię trening. Jak to nagrywam, to jest wtorek i właśnie zrobiłam coś, czego nie powinnam robić i weszłam do internetu i zobaczyłam serwisy informacyjne i tak dalej i przytłoczyło mnie znowu to, co się dzieje ogólnie teraz w kraju. Więc idę się troszkę odciąć, zrobię sobie trening i po prostu też chcę Wam przypomnieć, że mamy różną wrażliwość, każdy inaczej reaguje na obecną sytuację i tą związaną z pandemią, i tą związaną ze strajkiem.
Więc róbcie to, co wy uważacie za potrzebne też dla siebie. Nie wszyscy mają taką siłę psychiczną, żeby się wściekać, niektórzy się chowają w sobie i to też jest okej. To nie znaczy, że jesteście gorsi. Więc warto o tym pamiętać i szanujcie siebie. Przede wszystkim bądźcie dla siebie mili i miłe przede wszystkim. Przebieram się i robię trening.
A crack a grin, a pink sun warms your skin. Riding a train, ride down memory lane. The tears gonna dry in the sun. The scars you heal.
A potreningowo jeszcze kawałek ciasta. To będzie to ciasto, które pojawi się w serii Uficiam. Jeszcze Wam nie powiem, co to ciasto ma udawać, ale wyszło mi super i bardzo <laughs> jestem z niego dumna. Zaraz sobie w szamie. Nie ma tu w ogóle cukru. Za to jest krem ze skyra, czyli dużo białka. No dobra, i na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My z Nitką się z Wami żegnamy. I przypominamy, że jeśli podobał Wam się filmik, to dajcie koniecznie kciuka w górę. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, gdzieś tu będzie taka możliwość. A my się z Wami żegnamy i do następnego razu. Nitka? Pa!